Oliwia Bieniuk pokazała świetne wideo. Takiej relacji mało kto się spodziewał. Tylko zobaczcie, jaki rudzielec. Oliwia Bieniuk, córka uwielbianej Anny Przybylskiej, to młoda gwiazda, która błyskawicznie podbija serca widzów. Swoją przygodę z aktorstwem rozpoczęła w popularnym serialu Gliniarze, jednak to udział w programie Taniec z Gwiazdami otworzył przed nią drzwi do prawdziwej sławy. Dzisiaj Oliwia jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w polskim show biznesie. Jej kariera rozwija się w zawrotnym tempie, a liczba fanów śledzących jej profil w mediach społecznościowych stale rośnie. Już prawie trzysta tysięcy osób z niecierpliwością czeka na kolejne informacje o życiu młodej gwiazdy. Choć Oliwia umiejętnie buduje wokół siebie aurę tajemniczości, chętnie dzieli się z fanami fragmentami swojej codzienności, tworząc z nimi wyjątkową więź. Anna Przybylska to imię, które przez lata kojarzyło się z polskim show biznesem. Swoją niezwykłą urodą i naturalnym talentem aktorskim podbiła serca milionów widzów. Role w kultowym serialu Złotopolscy i filmie Bokser uczyniły ją jedną z najbardziej lubianych i rozpoznawalnych polskich aktorek. Niestety, los odebrał ją nam zbyt wcześnie. W dwa tysiące czternastym roku przegrała nierówną walkę z nowotworem, pozostawiając po sobie ogromną pustkę. Osierociła troje dzieci, Oliwię, Szymona i Jana, a także pogrążyła w żałobie rzeszę fanów. Dziedzictwo, jakie po sobie pozostawiła, jest niezwykle cenne. Książka biograficzna i film dokumentalny to tylko niektóre z prób upamiętnienia jej życia i twórczości. Największym świadectwem jej wpływu jest jednak jej córka, Oliwia Bieniuk, która podążając śladami matki, również związała się z aktorstwem. Dorastając na oczach widzów, stała się nową gwiazdą polskiego show biznesu, co pokazuje, jak wielkie było dziedzictwo Anny Przybylskiej. Oliwia ostatnio przeżyła niespodziewaną przygodę podczas zwykłego spaceru po parku, którą podzieliła się z obserwatorami na swojej relacji. Kiedy już myślała, że nic ciekawego się nie wydarzy, nagle przed jej obiektywem pojawił się wiewiórczy bohater. Mały rudzielec był tak odważny, że nie tylko nie uciekł na jej widok, ale wręcz podszedł bliżej, jakby chcąc przyjrzeć się temu dziwnemu gadżetowi w jej dłoni. Podoba wam się takie spotkanie?